Fajnie sobie tutaj pojąć, co będę mówił, trzeba tak stanąć, żeby tą żółtą wieżę było widać. Należałoby tu przyjść. Uwaga, proszę Państwa, kiedyś nie było tu drzew roślin. Tu będzie grupa francuska się przepychała, to gdzieś tu sobie chodźcie. Uwaga, nie było, była ta fosa. Gdyby wróg z tej strony, a Szwedzi stąd nacierali w tym okresie wojny 30-letniej, to musieliby tak zejść do fosy, gdzieś tam w wodzie się zamoczyć, a tam stały armaty, muszkieterzy strzelali, między innymi widać wieży otwory strzelnicze. Ale uwaga, ta wieża ma dziwną konstrukcję, nazywała się i nazywa prochową, jako że przechowywano w niej czarny proch. A że gdyby wybuchł ten proch, to się odwołam do takich doświadczeń dziecinnych. Czasami ktoś kiedyś z panów strzelał z karbitu może, to karbit się pakowało do puszki, zamykało wodę i czeka. I co wylatywało? Wieczko z tej puszki, nie rozrywała się puszka. I właśnie, tak samo jest konstrukcja tej wieży. 5 metrów na dole ściana, u góry 3, a dach luźno nasadzony. Gdyby ten proch, który był w środku, a służył tym obrońcom, wybuchł, to nie uszkodził katedry ani pałacu, tylko wylatywałby daszek. Mijają lata, zmienia się rodzaj broni, staje się niepotrzebna wieża jako magazyn prochu. Ale wtedy pojawia się Rudolf II. I on daje zielone światło wszystkim alchemikom świata. Zaprasza ich tutaj, bo brakuje złota, słuchajcie, królom. I mógłbym zadać pytanie, a robię to w innym mieście, któremu to alchemikowi udało się znaleźć na stałe złoto. Dzięki temu to miasto jest barokowe, przepiękne, bogate. Czy ktoś wie? To powiem, Friedrich Bettiger, czy ktoś wie już, o kim mówię? Osobisty alchemik Augusta II Mocnego, Weißes Gold, białe złoto. No właśnie, to był aptekarz z Berlina, temat na Berlin, na Saksonię. Ale uwaga, przyjeżdżają wszyscy inni tutaj, między innymi szpieg królowej angielskiej 007, ten Kelly. I oni tu szukać mają złota. Ubodzy alchemicy mają, bo nie mają pieniędzy, mieszkają, otrzymują malutkie domki w pewnym miejscu, gdzie jest jedna studnia, jeden wychodek w cudzysłowie i mają tam działać. Jak źle działają, to w pewnym momencie cesarz ich każe wieszać nad tym parowem w takich klatkach. Mają sobie uświadomić, po to tu przybyli. Bogaci alchemicy zamieszkują bogate kamienice tam w Starym Mieście. I jeden z nich pojawia się tutaj, Sędziwoj. Przyjeżdża z Krakowa, zajmował się alchemią, był chemikiem w ogóle. Znał się na procesach chemicznych i mówi do króla, do cesarza, że on jest w stanie zamienić ołów w złoto. No to w największej sali zbierają się wszyscy ambasadorowie, ważne osoby, cesarz siada na tronie, a sędziwoj, ja wam opowiem, jak to zrobił. Jest parę tajemnic tamtych wieków, o których nie można powiedzieć. Na przykład w Krakowie zdradziłbym tajemnicę, będziecie, popatrzcie. Dlaczego kaplica Zygmuntowska ma złote dachówki, a nie znano galwanizacji? Ja to wiem, ale to opowiedziałbym wam w Krakowie. Ale tu jestem w Pradze, opowiem, co zrobił sędziwoj. Przywiózł 80 kg w sztabkach ołowiu, I na oczach dworu zapalił w specjalnym palenisku, tu światło, dźwięk, to się nam przypomina, huknęło, zagrzmiało, zabłysło, wyjął jakiś jeszcze proszek, sypnął i w tym momencie nagle ołów zamienił się w złoto. Okazało się później, Szwedzi mają to w inwentaryzacji, jak zrabowali ten zamek, to te złoto zabrali. Dzisiaj w Uppsali pisze na tym, że te 80 kilo tam przywieziono, one się gdzieś rozeszło. Czyli było to złoto. Zrobił to, ozłocono jego, dostał pałac. Potem po śmierci Rudolfa II ginie w pomrokach. Jak to zrobił? Uwaga. Nikt nie wie? Jak zbije wam się w domu termometr, proszę wziąć złotą rączkę, dotknąć. Rtęć ma tą dziwny zwyczaj, że błyskawicznie pokrywa złoto, przylepia się do niego. On jeszcze, jako że był chemikiem, wziął 80 te sztabki złota, pokrył rtęcią i utwardził. Przywiózł tutaj, nikt w tym momencie nie podejrzewał, odwrotnie można podejrzewać, ale nie w tą stronę, że w środku jest złoto, tylko raczej ołów, jak on to zamieni. Zrobił światło dźwięki, jakiś katalizator miał ten w rękach. Ja czytam tą literaturę, ten moment, proszek, a tu huknęło, wszyscy przerażeni. W ułamku sekundy wytworzyła się widocznie jakaś temperatura, która zrobiła to, że rtęć odparowała. To była cienka warstwa. Pojawiło się złoto, wzięto piły, złoto faktycznie, no więc facet zrobił to, o czym mówiłem. Tylko się udało w Pradze sędziwojowi. Ale uwaga, tajemnica Złotej Uliczki. Legenda, podania, taka dalej. Ta uliczka, w której pod strażą prowadzono codziennie alchemików do tej wieży. Bo na jednym piętrze, gdybym wykupił bilet za te 300 koron i tam z wami wszedł jako jeden z punktów, to jest okopcona sala, wiszą ropuchy jakieś, szkielety, jakieś recepty, jakieś proszki. Oni tam szukali tej recepty na kamień filozoficzny, kamień alchemiczny. Ale przecież alchemia to nie tylko złoto. To był środek, tego szukano, na nieśmiertelność. Dlatego Casanova jest ścigany przez masonerię, bo on był w posiadaniu tej recepty na długowieczność i oni gdzieś tam, ale to jest inny temat i warto sięgnąć do Łysiaka, Milczące psy na przykład, prawda? Jak on opisuje właśnie tę historię. Ja ostatnio miałem taki przypadek, jak słuchacie, jeszcze powiem. Włączyłem telewizor, coś tam robię, a tu tak. Główna nagroda, 2 miejsca w Chorwacji. Proszę podać zamek, w którym Casanova właśnie schował się z tą recepturą i traktem o rządzeniu w Polsce. To ja już, zanim podali to jeszcze, bo mówili jaki ten, to ja już wycisnąłem numery, czekam z ostatnim, a tu powiedzieli, a pyk, a tu zajęte, zajęte, zajęte. I potem kogoś spytałem ze znajomych w telewizji, on mówi, nawet w życiu nie dzwoń, bo te tajemnice wszystkie się rozchodzą wśród rodziny, rodziny wcześniej już tam siedzą, bo znają odpowiedź. Natomiast zamek, w którym Casanova się schował, nazywał się Duchcov, okolice Jeleniej Góry, Jakuszyc i tak dalej. Chodźcie, bo nie pozwolimy się wyprzedzić. Teraz toaletki i dalsza część pod katedrą.